I czołem. Kosimy po tym ostatnim całonocnym opadzie deszczu, gdzie spadło od trzydziestu do trzydziestu pięciu litrów. Kosimy tutaj te sześć hektarów moje. Rok temu Tadeusz był po rzepaku i kosiłem, ale wilgotne osiemnaście do dziewiętnastu procent. Średni plon wyszedł dziewięć jeden. No teraz do suchej masy trzeba odjąć, no to liczmy, nie wiem ile te osiem i pół tony gdzieś leciało na pewno. Jak przeliczył na tych czternastu i pół skupowych. No i co? Uprawa bezorkowa, słoma niezbierana, mokre koszone to wszystko było. Ta słoma nie była zsiekana tak jak w tym roku, bo w tym roku to jest pył, jest suchutkie, dojrzałe, jest z tyłu praktycznie, no z tej słomy, z którą tniemy, nie ma nic. Wyjdę wam później, pokażę jak to akcja, ale pyli wszystko. No i co? Pszenżyto wyglądało dużo ładniej jak rok temu, ale nie będzie rekordu, nie jest źle, ale myślałem, że będzie lepiej. Na te opady, na to wszystko. E, teraz też te deszcze, jakbyśmy kosili je takie w półsurowe. Po tych deszczach ogólnie od pięciuset do tony mniej leci z hektara. Możecie wierzyć, śmiać się lub nie, ale no, no tak jest. Nawet na przyczepie pełna czternastka jak jeździła, to miała trzynaście, trzynaście i pół tony pszenżyta, a teraz jest ledwo dwanaście. W tym roku sześć ton to wyjdzie. Także zobaczcie, jaki przeskok. No pięknie wygląda. Pięknie. Nic dodać, nic ująć, Tadeusz. Nie wiem, czy grzyb zjadł, pryskane na te dwa elatusem. Nie mam pojęcia. Jest taki plon jak jest, pszenżyto po pszenżycie. Może dlatego, że uprawa bezorkowa, tej słomy było tu jak... Ej dobra, wracając do, do tematu, bo myślałem, że mi się bateria rozładowała w kamerze, a to jednak e, pamięć się skończyła, ładowałem kamerę. Włączam nagrywanie teraz, to dalej nic, trzeba było zwolnić e, pamięć. E, wracając do tematu, czy uprawa bezorkowa, czy pogoda, czy co. Mi się wydaje, że pogoda, że uprawa nie ma nic do rzeczy, bo tam gdzie wyglądało gorzej, co kosiłem u siebie pod wiatrakiem, wyszło siedem trzy, wyglądało dużo gorzej. Tutaj te deszcze wypłukały nam około, no już tam plus minus te siedemset kilo z hektara na pewno, więc e, wszystko by się zgadzało. Powinna być siódemka, a wyszło Nie wiem, nie wiem ile na wadze kombajn pokazał, trzydzieści osiem ton, czyli takie trzydzieści sześć. Tam jest dokładnie mm, zasianego było pięć i pół hektara, więc a zaraz policzymy. trzydzieści sześć podzielić na pięć kropka pięć. sześć pięćdziesiąt cztery. No i gdyby nie te, e, drodzy widzowie, deszcze teraz, no to byśmy mieli te ponad siedem ton. Nawożenie prawie sto czterdzieści kilo. Czy tutaj sto pięćdziesiąt kilo poszło, więc schodzę na pewno z nawożenia azotem, bo to tylko generuje koszty, a jak nawoziłem po te sto kilo czystego składnika, sto siedemnaście tam do stu dwudziestu, plony były takie same, więc y, przenawożenie nic nie daje, tylko sobie y, kasę z kieszeni wyciągam, z nadwyżka na azotu i jeszcze y, trzeba będzie dokupić wapna, żeby zniwelować tą różnicę właśnie. Także wracamy do okrojonego nawożenia, bo kolejny rok z rzędu nie ma jakichś efektów przy dużych kosztach. Spróbowałem i jak rok. Tutaj u brata też ziemia jest czwarta klasa. Średnia wychodzi na to, co skosiłem, pięć i pół tony pszenżyto. Tu celowałem, że będzie siódemka, bo naprawdę jak pryskałem, pięknie to wyglądało. Pole kręte, jedno oczko, drugie oczko, ale ładnie wygląda. I teraz rozkmina, czy to uprawa bezorkowa, czy te deszcze. Nie mam nic po pługu, tam po pługu kosiliśmy, ale na samym początku surowe, to sypało siedem ton. No i teraz bądź mądry, człowieku. Diabeł tkwi w szczegółach. Także po dzisiejszym dniu zostanie gdzieś do zebrania około sto hektarów. I dożynki, zarzynki, jakoś to poszło. A jeszcze kukurydza. Także jeszcze trochę jest do roboty.
Także już niedługo sianie rzepaku, uprawianie, nawozy, uprawianie, wapno, wszystko. Coś tam na bieżąco jest robione. Dzisiaj z rana talerzowałem tą właśnie swoją nową dzierżawę, bo zrobił się ugór z tego. Były plan, aby ten groch zbierać, nawet tam jakieś stronki się porobiły i kwitnie nadal, znaczy się kwit, bo już jest stalerzowane, ale tyle lebiody ponawychodziło, że jeszcze tydzień temu fajnie to wyglądało. Lebioda była taka, groch był taki, tam gdzieś nie gdzieś lebioda przestrzelała, a przez ten tydzień ta lebioda wyskoczyła w pasmo miejscami, groch zagłuszyło. Także misja zmian. trzydziesty pierwszy lipiec i żniwa dobiegają <clears throat> już niedługo końca. Pole dwadzieścia, tutaj ogólnie czterdzieści hektarów, z czego dwadzieścia pięć jest pszenżyta, piętnaście było jęczmienia ozimego. <clears throat> No już mamy skoszone dzisiaj około siedemnaście hektarów. Także mały kejsik tutaj po top downie, no ma co dygać. Czternastka i ósemka H L K. Suche jak pieprz, dojrzałe. Można powiedzieć nawet, że już, kurczę, aż dziwnie to brzmi. Niedawno było surowe, przedojrzałe, pszenżyto. No i idzie ładnie. Reksio aż, aż miło dosłownie. Nic nie buczy, nic nie huczy, tylko wciąga. Tak to widnieje na tapecie. Także działamy. Jak to skosimy, to zostanie nam szesnaście hektarów w kawałkach tutaj pszenicy obok. Koło miasta dziesięć hektarów, to mamy dwadzieścia sześć. No i obręb pięćdziesiąt trzy hektary, szesnaście pszenżyta i reszta pszenica. Także dzisiaj mamy co? Środa czy wtorek? Środa. trzydziestego pierwszego lipca środa. Także w sobotę, jak nic się nie wydarzy, koniec żniw.
Ale idzie diabeł. <laughs> Po to dał nie. Uh, ale mu dał. Ja pierdykam. Te, kto mi filtry będzie dmuchał? Te! Z kurzu to ja rozumiem, ale z piochu? Ech. Siemano, mamy południe, pierwszego sierpnia. I co mogę powiedzieć? Nie, jeszcze nie dożynki, zarzynki, ale już coraz bliżej. Dzisiaj w kawałkach szesnaście hektarów położyłem i tutaj koło domu działkę trzy hektary, więc dziewiętnaście hektarów dzisiaj pęknie. No i zostało tak naprawdę do skoszenia. Brat pojechał na ten obręb dwadzieścia trzy kilometry kosić pszenżyto dzisiaj. Tam piętnaście hektarów, to już prawie że je kończy. No i zostanie tam pszenica, jutro dojadę z rana. Także zostanie tam trzydzieści, trzydzieści sześć hektarów pszenicy około. I tutaj jeszcze koło gospodarstwa zostanie około trzy hektary pszenżyta i pięć pszenicy, nawet nie, i trzy pszenicy, czyli można powiedzieć, że czterdzieści dwa hektary zostały do dożynek, czyli jutro, jak się nic nie wydarzy, praktycznie, że będziemy po żniwach, a pogoda ma być do e, jeszcze jutro w piątek i sobotę całą, więc jak nic nie nawali, to w niedzielę będziemy mogli siąść i odetchnąć. I brać się za robotę od nowa, głupiego robota. Robić i za rok znowu to samo robić. Także tutaj pogoda nam nie pozwala zwariować, bo albo się cieszymy, albo płaczemy, albo wariujemy. <laughs> Także nie ma lekko. Z tamtych szesnastu hektarów w jeden, dwa, trzy, cztery, w pięciu kawałkach wyszła średnia pięć jeden pszenicy. Także no ujowo! Co mogę powiedzieć? Ty, ten rok w ogóle jakiś popipany, ta pogoda sama nie wie, czego chce od szczęścia.
Za mokro na jesień, tam ciężka ziemia, trzecia klasa, taka glinkowata. I najwidoczniej było po prostu za mokro. Było za mokro i jest jak jest. Ta pszenica się męczyła, e, też późno zasiana była. Także no, takie uroki. Albo posieje się za szybko, albo za późno. Nie ma reguły. Trzeba robić swoje. Dobrze, że ta piątka się złapała, bo jak wjechałem e, z początku to pokazywał kombajn cztery i pół, to mówię, czym prędzej to kończyć. No ale tam też z pół hektara było wymokniętego. I cóż mogę powiedzieć? Już niedługo, dożynki, zażynki. Powiedzcie mi, kiedy to zleciało? Kiedy? Jeszcze nie, jeszcze pamiętam, jakie niedawno, to jakby to było dosłownie, nie wiem, wczoraj. Kiedy w ten jęczmień pojedziemy, a już kończymy to. I pogoda taka w kratkę była, bo opadało. Mieliśmy tydzień przestoju raz. Także no, fajnie to poszło. Ziemi doszło w tamtym roku od groma. I można powiedzieć, że może nie zaczęliśmy jakoś rekordowo szybko, ale najszybciej w historii gospodarstwa na pewno. Eee... Chociaż którego zaczęliśmy? dwudziestego szóstego? Jeżeli dwudziestego szóstego to najszybciej, bo najszybciej zaczęliśmy dwudziestego ósmego, jak kupiliśmy jak kupiliśmy Axiala. Aktywą rozpoczynałem żniwa, bo jeszcze nie było uruchomia-, uruchomienia zrobionego. Także ziemi doszło i rekordowo szybko skończone żniwa. No ale Axial robi robotę. Fendt też już drugi sezon, zobaczcie. Nic, nic, wiekowy kombajn, tam się nic nie dzieje. Tam brat też nie wymyślał cudów, wianków nie robił w nim, Bóg wie, wszystkiego nie wymieniał. I chodzi. Na razie chodzi odpukać. No i Casey też chodzi na razie. Zobaczymy, czy wytrwają kombajny do końca bez awarii. Czy tak się wydarzy, że staną dwa naraz? Oglądajcie serię żniwną do końca. Miała być codziennie, ale jest jak jest. Wracam od, nieraz do pierwszej kosze. Zanim się wykąpię, godzina druga, więc yy, nie te lata, aby filmy robić. Jak się nastolatkiem było, to można było to robić. Także dobrać hektarów, marudzić, płakać i będzie dobrze. Mówię wam, to ja.
Na dzisiaj koniec, dwadzieścia hektarów skoszone. Godzina, chwila po dwudziestej w kawałeczkach. Także Reksio nieźle szarpie. Coś zaczęło tłuc w headerze i podejrzewam, że główka do wymiany. Chociaż no nieźle. Guma jeszcze jest. Nie grzeje się mocno, ale straszne wibracje są. Eee, jak się header położy, jest spokój. Tutaj trzeba dociągnąć te ucho, żeby bardziej header spinało. I nic więcej tutaj nie pozostaje, żeby header wyłączymy, wibracji nie ma. Także idziemy pod dmuchawkę. Będziemy dmuchać na jutro, bo jutro wyjeżdżamy dwadzieścia trzy kilometry od domu. Tam zostało dwadzieścia dziewięć i osiem hektarów pszenicy. Tam Łukasz kosi pszenicę. A tu jak widzicie zmieniło się u nas. Po lewo agrest zlikwidowany i po prawo też. Także było i nie ma. Talerzówką zrobione, nie ma w szpalerach. Także nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Było założenie kiedyś hodowla albo plantacja agresu, szpaler, hektar. I od momentu, kiedy posadziliśmy, ten biznes zanikł po prostu. I idziemy na budowę. Pokażę wam, jak to zaczyna wyglądać wszystko. Ostatnio w środę, jak popadało we wtorek, przyjechał wiązar, ciężarówka się zakopała, trzeba było magnumem wciągnąć. Kukurydzianka rośnie. Także zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Także powiem wam, że zaczyna to wyglądać. Wiązar postawiony w trzy dni, dźwig dzień czasu. W środę stawiali te długie i potem całą środę, nie, cały czwartek i piątek dopiero na fajrant skończyli, chyba do szesnastej robili chłopaki. Całe, czemu wiązar? Bo góry nie robimy użytkowej, na dole kupę metrów, więc stwierdziliśmy, że... No i płyta też ma swoje plusy i minusy. Jedni chwalą beton za chłód, tylko każdy pomija ten fakt, że jeżeli nie docieplimy tak samo płyty, no to ona może i faktycznie nagrzewa się, trzyma zimą ciepło, ale zimą ona też pełni funkcję zabierania ciepła, a latem jak się nagrzeje, to stety lub niestety, możecie się zgadzać lub nie, ja wiem swoje, yy, ciężko schłodzić mieszkanie jak się nagrzeje. Tutaj widzę zaczy-, zaczęte od deski czołowej i po kolei folia, kontruaty, łaty I powolutku do góry. Także no, jak dach przyszedł, tak jak ja powtarzałem, czapka jak przyszła, no to zrobił się konkretny budynek. Tutaj mamy kąt dachu dwadzieścia pięć stopni. Bardzo pięknie to wygląda, bo wyż, większe kąty to takie są czapy. No wiadomo, jakby było poddasze użytkowe, no to ten kąt dachu musiałby być ze trzydzieści trzydzieści pięć, żeby można było coś u góry usytuować, ale na chwilę obecną marzenie się spełnia, realizuje, o, w ten sposób. Także dużo pracy i pieniędzy przed nami, ale marzenia są po to, aby je spełniać. Tutaj to jest kawał budynku, kurde, magazyn. <laughs> Także sobie wejdę na górę, zobaczę, jak to wygląda. Także tak to wygląda. Tutaj majstry ogólnie odkąd zaczęli robić, jak wiązar sklecili, to byłem dwa razy, ale jak zaczęli foliować i łaty, no to po prostu cały czas żniwujemy, nie było kiedy. Tutaj dachówkę włożyłem. Dojdzie hak, rynna. Będzie elegancko. Zobaczcie, jaki reksio malutki. Powiem wam tak, ciut, ciut jeszcze więcej metrów dachu. No cóż mogę powiedzieć, będzie z czego łapać wodę. czterysta metrów ponad powierzchni, także jeden opad dziesięć litrów, cztery tysiące litrów wody. Także no z góry jest ogień. Kukurydza zieloniutka, aż na ten piach tam z tyłu. Ciężko powiedzieć, czy ciężko uwierzyć, że ona taka jest ładna, że nie jest wyższa, niższa. No trzeba przyznać, że to jest rok na kuku. Także idę, biorę się za czyszczenie, sprawdzanie, jutro z rana smarowanie. Dzisiaj jeszcze zatankuję i ósma ogień, wyjazd z podwórka. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Seria żniwna dobiega końca.